Dzień dobry kochani, witam się z wami tym razem z Warszawy. Przyjechałam tutaj z Kubą w sumie dla towarzystwa, dla niego, bo ma kilka rzeczy do załatwienia. Mm, od piątej go nie ma tak naprawdę, także y, ja już się ogarnęłam. Dzisiaj ma być bardzo ładna pogoda. Ubrałam się tak na letniaczka, ale tutaj za oknem no nie ma słońca. Także mam nadzieję, że wyjdzie, że nie zmarznę, bo nie wzięłam żadnych ciepłych rzeczy, bo ma tu być dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, więc idealnie na chodzenie i zwiedzanie Warszawy. Szybki outfit. Nie wiem, czy tutaj włożyć to z dwóch stron, czy w ogóle wyłożyć. Ta koszula jest z Zary i ona ma cudowny tył. Naprawdę, zobaczcie. Taki wiązany. Oczywiście spodnie z poprzedniego vloga z Sinsaya. Trochę prześwitują, ale są takie fajne, luźne, zwiewne i mam nadzieję, że dzisiaj się sprawdzą, że wyjdzie to słońce i będzie ciepło. <laughs> Ogólnie to tak teraz się zastanawiam, czy czekać na Kubę do tej dziesiątej, coś, jedenastej, aż on przyjedzie, bo nie wiem, czy on będzie chciał ze mną iść, czy coś tutaj porobić, czy mam już jechać. Ale nie wiem gdzie. <laughs> Zaraz zobaczę, co fajnego można zobaczyć w Warszawie, zwiedzić. No byłam tu już kilka razy, ale chodzić w te same miejsce to nie za ciekawe. Chciałabym pójść na pewno do jakiegoś vintage shopu. E, no i spróbować tej matchy. Także zobaczymy, czy mi się uda, czy pogoda dopisze. Uda się, na pewno się uda. Jak nie dzisiaj, to jutro, tak? No. Muszę zobaczyć, czy tutaj są e, takie spodnie, które bym chciała sobie kupić, bo u mnie w Szczecinie, no, no są te sklepy, ale nie ma tych spodni już, są po prostu wyprzedane. Nie wiem, co się stało. Poszły po prostu pewnie wiralem. Wiralem? Tak się mówi? Poszły po prostu pewnie na TikToku i każdy je wykupił. Wybaczcie tutaj za moich dwóch sąsiadów, ale no, kobiece dni się zbliżają. Kuba jednak został, więc jadę sama. Muszę zamówić taksówkę. Bolcik kosztuje trzy dyszki. Czekam na Ubera. Ja czekam na Ubera i będę jechać najpierw na matchę. Oczywiście wyjedziecie razem ze mną, także zapraszam Was do oglądania. Nie wiem, czemu idę tyłem. <laughs> Wzięłam sobie marynarkę w razie czego, jakby było trochę chłodno, ale jest przyjemnie, naprawdę. Troszeczkę jest wiaterek, ale będzie dobrze. Słuchajcie, kolejka po matchę była tak ogromna, że najpierw pójdę sobie do tego vintage shopu, bo jest niedaleko. I później wrócę, może się troszeczkę zmniejszy, ale naprawdę byłam w szoku, było tyle ludzi.
Że, że naprawdę nie wiem, o co chodzi. Musi być po prostu bardzo dobre. Dlatego muszę wrócić i spróbować koniecznie. Ja już sobie usiadłam. Próbujemy. Jest bardzo dobra, naprawdę. Czuć tutaj tą różę. Bardzo mi smakuje. Cieszę się, warto było stać w tej kolejce. Poszłabym ogólnie do jakiegoś parku sobie usiąść, ale że była wolna ławeczka, to na chwilę sobie usiadłam. Matcha jest naprawdę bardzo dobra. W ogóle jak pięknie wygląda. Widzicie to? Mega. Wzięłam sobie jeszcze pączka do tego, który się nazywa coś tam z wiśnią. I też wygląda bardzo dobrze. Powinnam sobie piknik zrobić. Nie no, chyba pójdę do jakiegoś parku. Ale pokażę wam. W tym vintage shopie nie było nic ciekawego dla mnie. To chyba jednak nie jest mój styl, dlatego wyszłam i poszłam właśnie po matchę. Kolejka się zmniejszyła, także wstanę. Słuchajcie, nie wiem, co mnie tknęło, ale <laughs> idę na piechotę spod moja matcha do Twinkle. To jest około czterdzieści minut piechotą. Jestem już w połowie drogi, chyba, bo jestem już koło Złotych Tarasów. Także idę dalej. Przyszłam do Ogrodu Saskiego na ławeczkę sobie usiąść, bo jest naprawdę piękna pogoda. E, zawsze jak przyjeżdżałam z Kubą, to byliśmy samochodem, a tym razem przyjechaliśmy pociągiem wczoraj, także fajnie, bo więcej zobaczę, więcej sobie pochodzę oczywiście. Cieszę się, że przyjechaliśmy pociągiem, bo tak to zawsze z samochodem jak byliśmy, no to z jednego punktu do drugiego jeździliśmy, a tak to chociaż sobie pochodzę i pozwiedzam. Ja byłam już w Twinkle, później zrobię wam unboxing, to co mam, ale naprawdę wow, fajna pogoda. Przypomniało mi się, że mam pączka, także go spróbuję teraz. Wygląda pysznie.
Dobre. Czuć wiśnię, ale jest trochę taki mocno słodki. No wiadomo, to pączek, w sumie bardziej donat. Ale ta wiśnia fajnie tu przełamuje. Dobre. Ja idę zaraz się jeszcze przejść tutaj po tym ogrodzie saskim. A później nie wiem, gdzie iść. Zaraz coś znajdę ciekawego. To jest chociaż cień. Jest naprawdę dwadzieścia chyba sześć stopni. Jest mega gorąco. Także pobędę chwilę w cieniu. Przyszłam zobaczyć fontannę, a ona nie działa. Ale jest pięknie tak czy siak. Weszłam do Zary i wpadły mi w oko takie spodnie, ale zobaczcie na to. Przecież to jest... To jest po prostu dla wysokich kobiet wszystko. Masakra. Ogólnie są bardzo ładne, ale niestety za długie. Słuchajcie, ja przyszłam znowu na piechotę. E, tym razem jestem pod Złotymi Tarasami e, i nie mam pojęcia, co mam robić, bo pada mi bateria. Nie wiem, czy mam iść zjeść. Kuba ode mnie nie odbiera telefonu, bo jest zajęty. I nie wiem, czy mam na niego czekać tutaj, czy jechać do hotelu, czy, czy razem pojedziemy zjeść. Nie mam pojęcia. Na razie siedzę, odpoczywam, bo ja już przyjechałam taksówką do Kuby, bo no jednak to już był kawał, a nogi mi wchodzą. Nie powiem gdzie. Mm, nie opłacało mi się już wracać do hotelu, żeby ładować sobie telefon, więc stwierdziłam, że po prostu pojadę w to miejsce, gdzie jest y, Kuba. Ja czekam, aż on załatwi sobie jakieś tutaj sprawy do końca i będziemy szli coś zjeść, ale zastanawiam się co, bo tego jest tak dużo tutaj, że nie mam pojęcia. Naprawdę. Najchętniej bym zjadła jakiegoś kebaba. Tak! Ja już jestem z Kubą i idziemy. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Ja już wczoraj nic nie nagrywałam, ale to dlatego, że naprawdę jak wróciliśmy, to byłam no padnięta. Tak mnie nogi bolą, mam takie odciski, że nie wiem, jak dzisiaj założę te buty. Zrobię wam szybki unboxing.
Ze sklepu Twinkle Candle. Dobra, co my tu mamy? Mamy wosk Pink Peony. Mamy wosk Wedding Day, ale to jest dla mojej Madzi. Jeżeli to oglądasz, to cię pozdrawiam, mam coś dla ciebie. Ty dobrze już wiesz o, o tym. Świeczuszkę Amber Nior. Ona ślicznie pachnie, naprawdę. I ona jest w ogóle w takim matowym. Widzicie? Mega. Będzie palona. No i były jeszcze balsamy i ogólnie kosmetyki były minus trzydzieści procent. Także się skusiłam na y, krem do rąk o zapachu kasz Singapur kaszmirowym. Nie, to jest Singapur, jak to się otwiera. Mm, fajnie pachnie. Jak takie kadzidło. Lubię takie zapaszki. Także to by było na tyle z zakupów. <laughs> Słuchajcie, musiałam odpalić kamerę, bo mam takie odciski na nogach przez wczorajsze chodzenie mi się porobiły, że przyjechałam sobie jeszcze na szybko do Sinsaya i kupiłam takie laczki. Zwykłe, gumowe japonki. Rozumiecie to? Ja, ja pamiętam, jak w takich chodziłam dosłownie praktycznie cały czas, jak byłam dzieckiem. I kupiłam je za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja nie wiedziałam, że jeszcze są takie ceny za klapki. Także mega polecanko. Zakładam, bo już naprawdę nie wytrzymuję. E, przy okazji chciałabym Wam życzyć zdrowych i spokojnych świąt wielkanocnych. Ja się z Wami żegnam z tego miejsca. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!